Początki kariery w P T W nie były udane dla Shidy. Zobaczymy, jak mu pójdzie dzisiaj.
Jeżeli pokona niepokonanego, to o czymś świadczy.
To prawda.
Nie pokona.
Chociaż początek tej walki ewidentnie nie idzie po jego myśli.
O!
Szybkie sprowadzenie.
Patrz, jak, z jaką finezją. Tego właśnie spodziewasz się po kimś, kto był szkolony przez najlepszych specjalistów.
Kolejny arm drag. Szybko sprowadza Miyagiego Shida na matę.
Shida w narożniku. No, próbuje się jakoś tutaj podnieść, znaleźć jakiś sposób na tą walkę i widać, że
I odwrócony arm drag.
Co?
chyba ten sposób znalazł.
Wow.
Ten Caravaggio na trzeciej linii.
O!
Och!
Zatrzymany potężnym middle kickiem. Panowie, co tu się właśnie dzieje?
Ach, ten skok nie był dla niego udany. W tym momencie plecy Vincenta Caravaggio atakowane potężnie i bezlitośnie.
Au! Niedobrze.
Przygotowanie do superkicka? Jednak nie.
Vincent Caravaggio leży, będzie liczony. Raz, dwa!
Uff!
Próba szlacheckiej szarży. Zatrzymana. I Russian leg sweep, panowie!
O!
Stara szkoła.
Vincent Caravaggio leży. Tak, tak, piękna akcja, piękne zatrzymanie. I szybki kontratak w tym momencie. Vincent Caravaggio ponownie atakowany.
Co to jest?
To się nazywa dokładnie Miyagi Kick.